Cześć, siemanko, ja jestem Damian, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. E, to jest kolejny odcinek po krótkiej przerwie. Dzisiaj sobie zagramy w grę, e, s-, właściwie w symulator, e, nasze pięć ostatnich minut życia. E, nie pytajcie, o co tutaj chodzi, bo sam jeszcze do końca nie wiem, o co tutaj chodzi. E, ale będzie to po prostu jakaś tam nasza walka o przetrwanie. E, będzie to po prostu nasze pięć minut ostatnie naszego życia. Ja sobie wybiorę może poziom najłatwiejszy. Chociaż mógłbym wybrać sobie normalny, ale nie wiem, o co tutaj chodzi jeszcze, także może nie będę za bardzo szalał tutaj na jakimś wys-, wysokim poziomie. Okej, zaczynamy. Okej, no idą sobie jacyś ludzie, jakieś chyba zombiaki widzę po, po chodzie tutaj. Tu niektórzy się nawet czołgają, jakieś łyżeczki latają <laughs> we wszystkie strony, nie wiem, o co chodzi. Okej, no i to przyjmijmy to, że to jest nasz, e, główny bohater.
It's a shitty feeling, not knowing you could be on your way to hell. The only thing I can still do is a test that'll make the decision for me.
Tak. Tak, tak.
It always happens within five minutes.
I on tutaj sobie chce strzelić w głowę, jak widać. Chce popełnić samobójstwo chyba, żeby się uwolnić od tego wszystkiego. Tu musimy szybko zaznaczać i robić te wzorki. Mi to oczywiście wychodzi zajebiście. Zawsze byłem dobry z plastyki i z rysowania, prawda? Nie no, oczywiście żartuję, nie byłem nigdy dobry. Dobra, i co teraz? Przypomniał sobie jakiś las chyba, w którym był. Okej, myśli, myśli. Wstaje jakiś... O, żółte krzesło, to jest bardzo... E, tutaj fajnie, fajnie to widać w tym lesie, to żółte krzesło. I fajny element. E, dobra. Dobra, idzie, idzie, za-, zapewne ktoś go zaraz zaatakuje. To jest, nie wiem, kto to jest. Ktoś mu chce pomóc.
Can take the bridge if you want.
Może to jest jego córka, może to jest jego, nie wiem, koleżanka, może to jest jakaś nieznajoma, nie wiem. Dobra, tutaj robimy strzałkę.
Funny.
Okej, i on musi tutaj przeskoczyć chyba. Okej. Okay. Przeskoczył.
You need some help.
A, no, czyli akcja jeszcze na początku całkiem niepozornie się dzieje. Ale sobie przypomniał, znów jest, e, tutaj w tym domu. Okej, tu się dobijają jakieś zombiaki do niego. Aha, no to, to jest chyba jego córka, bo się pyta tato, czy wszystko w porządku. Dobra, e, tutaj musimy zaznaczyć to, przytrzymać musimy po prostu. E, tutaj tak samo.
Yeah, everything's all right.
O tak, no wszystko w porządku, oczywiście tłumaczy się, że wszystko w porządku.
It's just the photos.
Trzymając sobie kulkę przy głowie, prawda?
E, a jego córka prawdopodobnie gdzieś e, chce strzelić. A on prawdopodobnie nie pamięta wszystkiego, co się wydarzyło wcześniej oczywiście. Dobra, zobaczymy, co teraz zrobi. Okej, znowu musimy zaznaczać. Okej. Okej. Trochę mi nie wyszło, ale spoko. Dobra. Jedziemy, jedziemy, bo tutaj... Tutaj widzę, coraz szybciej trzeba to robić. Wow, wow, wow. I udało się, mam nadzieję, że się udało. Chyba się udało. A znowu jakaś akcja z lasu. Wow, tutaj nieźle ich gonią. Bardzo dużo osób. Czyli bardziej zombiaków niż osób. Dobra. Ale tutaj muszę się przecisnąć przez gałąź. No taki przypomina bardzo y, drogę bez powrotu nawet. Okej, biegną, biegną. Okej, i tutaj powinni się schować chyba. Powinni tutaj być bezpieczni, tak mam nadzieję taką. Okej, muszę przytrzymać.
Dad! Coming in!
Czyli cały czas akcja w tym budynku. To jest tylko po prostu wszystko, co się tam działo, to jest po prostu jego wspomnienia jakieś tam. Dobra, zaznaczamy znowu szybko. Okej. Wow. Dobra, dobra. Jedziemy, jedziemy. I chyba się udało, albo mi się nie udało, nie wiem. Aha, tak to się skończyło, tak? Czyli popełniłem jakiś fail chyba. I on sobie strzeli teraz w głowę. Czy... Aha, chyba, że mam jeszcze jedną szansę, żeby to zrobić. Zaraz zobaczymy. I... A nie, jednak akcja się dzieje cały czas. Chyba tam chyba zrobiłem lekki fail. <laughs> Tak mi się wydaje i nie poszło coś. Dobra, teraz, y, czyli... Wow. Okej.
I czy, co zrobią teraz? Co zrobią? Okej, znowu muszę przytrzymać tutaj przycisk. Spójrz na mnie, spójrz na mnie. Okej. Dobra, teraz robimy strzałkę. Ma pistolet, więc to jest już dobra obrona dla niego na pewno. Wow. Dobra, trzeba przytrzymać szybko, szybko i... Jest, wystrzelił w niego. Wystrzelił, zabił go chyba. No, koleś się wykrwawił, także chyba, chyba wszystko poszło tak, jak powinno. Okej, on też chyba został trochę ranny. I co teraz? Okej. Wow, wow, wow. Już myślałem, że nie mogę tego przytrzymać. Czas się kończy, czas, yy, czasu zostało coraz mniej. Hmm. Okej. Idź do pokoju, mówi do niej. No, ich już jest coraz więcej tutaj, idą do nas właśnie w naszą stronę. Okej, i znowu akcja y, teraźniejsza, czyli to, co się dzieje teraz w jego głowie. Ha, ten wygląda nieźle. <laughs> Okej, nie strzelił. Nie strzelił. Zdenerwowany nie trafił niestety. I co teraz? Co teraz? Jest, prosto, headshot, prosto, prosto w głowę. No ale zostało jeszcze dwóch, także nie wiem, co zrobi teraz. Wow, próbuję krzesłem chyba rzucić go. Dobra. Ha. Zostało pięćdziesiąt sekund czasu. Okej, zabarykadował drzwi.
Okej.
Mia, it's okay.
Będzie wszystko ok, tak jej mówi.
Don't come any closer.
I'm your dad. Uh.
Okej, to on mówi do niej, że jest jej tatą. Ona chyba go nie, nie pamięta po tym, co się wydarzyło teraz.
Mia!
Okej, przeładowuje broń, także nie jest dobrze.
Tell me what you remember. What was she wearing the last time that we saw her?
Aha, ona się pyta, co miała ubrane w ostatnim czasie w lesie.
What was Mum wearing?
Wow. Nie, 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 nie. Tak to się nie skończy, nie może się tak skończyć. Bo miałem tutaj laga i przypadkowo mnie zabiła. <laughs> A to jest jej chyba, to jest chyba ich matka, tak mi się wydaje, czy matka tej córki, żona tego faceta chyba. Chociaż mogę się mylić.
What colour was her dress?
Jaki kolor miała jej e, sukienka bodajże.
The colour!
Czas się kończy.
Yellow!
Zrobiliśmy żółty, tak? Okej, i ten, który stał za nimi z tyłu, e, ona go postrzeliła teraz. I co dalej, i co dalej?
You're lying.
No, I'm not! Yes, it was a yellow sweater!
Okej, on mówi jej, że miała ubrany <laughs> żółty sweter, tak?
Can't you remember?
I się pyta jej, czy, czy ona to pamięta. Okej.
Just give me the gun.
Okay. Um, prosi ją, żeby oddał jej tą broń. Okej, oddała mu broń. I chyba wszystko się dobrze skończyło. Chociaż jeszcze nie wiemy do końca.
I was so sure it was her red dress.
Okej, co teraz z drzwiami? Co teraz będzie? Tam coś się dzieje na zewnątrz. <laughs> To wygląda fajnie. To jest chyba ich matka, tak? Chyba.
Okay, jakoś dostaliśmy jakiś achievement czy coś takiego. O, i tak by się to skończyło, tak się kończy akcja. To by było na tyle w tej grze. Jeśli wam się podobał odcinek, zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. Pod filmem macie przycisk. Możecie także udostępnić ten film, żeby dotarł on do większej liczby odbiorców. To by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam was, trzymajcie się ciepło.